No bo się...
Zabi- byłbyś skłonny zabić człowieka?
No raczej, no chyba w samoobronie. Ja bym już nie miał wyjścia, ja bym no jedynie tak, że chyba w takiej, ale nie żebym tak szedł no i bez niczego zabił.
Ale w samoobronie byś zabił, tak?
No, no, no musiał, chyba bym, to bym to zrobił chyba. No bo musiałbym się bronić jakoś, nie?
Ale, Chry... no ale Chrystus zabronił.
Na przykład jakbyś teraz przyszedł,
Ale, ale czekaj, no bo Chrystus zabronił.
ale Chrystus zabronił.
No zabronił.
Ale no to, to nie czekałbym, jak on, że on mnie zabije. To ja bym teraz przyszedł do domu i, no i chciał mnie zabić w domu.
No to Chrystus zabronił.
No to co bym miałby zrobić, żeby mnie zabił?
No.
E, no nie wiem. Nie wiem, tego, tego raczej chyba nie wiem.
No ale, ta, ale, ale, ale tak mówi Biblia.
No tak mówi, ale to bym chyba nie wiem czy.
Jak ci, jak ci raz, jak cię raz uderzy, to masz drugi policzek nadstawić, nie?
No ale tego to nie wiem czy tak.
Chrystus, ale Chry, wiesz, że Chrystus nie pozwolił się, za, nie, pozwoli, nie, nie chciał się bronić, nie?
No nie chciał się, no zabili go, nie? No, no.
Czyli nie stosował y, tak zwanej, no ale y, na czym polega wiara chrześcijańska?
No, że ja nie jest Chrystus. No, na miłowanie go, nie?
Na naśladownictwie Jezusa Chrystusa.
No, ale... No, ale na miłowanie...
Na dorównaniu temu wszystkiemu, co Chrystus postulował przez całe swoje życie, prawda? Tu mówię, to jest tak wiele paradoksów w ogóle.
To jest tak, no... Tak, tak jest i tak jest niedobrze, no, no nie wiadomo. No, ale na przykład, no też bym nie, nie ten. No to to jest to samo, jakbym teraz poszedł na front, no i, no i ktoś nie, strzelać chce do mnie, no i to musiałbym się jakoś bronić, nie?
A poszedłbyś?
Na front raczej nie chciałbym iść na front.
No.
Strzelać do kogoś czy coś.
Mhm. A jakbyś musiał?
No jakby już nie było wyjścia, no to już trudno, no to już. Ale raczej bym nie. Ja we wojsku na przykład nie byłem we wojsku.
Ja też nie. Ale tak normalnie, jakbyś poszedł, to byś zabijał, tak?
No to, no, no, no to no jak, jakby ja nie zabił, to on mnie zabije, nie? To jest normalne.
Mhm.
To czy nie stanę i ty strzelaj do mnie, czy jakoś tam. Bo musiałbym się też bronić.